Ja wiem, że ostatnio nagrywałem o pewnym pajączku, który tam mieszka na tej grządce. Ale tutaj zauważyłem, że w szklarni kuzynka właściwie, bo to jest ona. Prawie głową wlazłem w tego pająka. Panią pajączycę. O, ładnie cię wyostrzyło, zobacz. No, niewiele brakowało, aby mi siedziała na głowie ta pani właśnie. Pajęczyca. No ja ogólnie to sobie warzywka zbieram. Znaczy, te nie będą na śniadanie dzisiaj, bynajmniej nie wszystkie. To jakiś czas temu nagrywałem, ponieważ prowadzę taką wojnę hybrydową z jakimś stworzeniem, które mi podjada pomidory w szklarni. No i muszę w ten sposób z nim walczyć, że po prostu zbieram częściowo dojrzałe, bo jak już coś zaczyna dojrzeć, to on to po prostu zjada. O, tu jeszcze pominąłem takiego. No, więc muszę mu podwędzać po prostu te pomidorki. Wszystkie zanim zdążą dojrzeć. Ja się tam pewnie teraz bardziej denerwuję. No ale nie powiem, ja też się trochę denerwuję na to. No ale cóż, musimy się jakoś podzielić, nie? Prawda? No, ślimaków jest tu pełno. No nic tam, jedzenia też jest pełno. Na wszystkich starczy. Dobra, nic, trzeba będzie na ciebie uważać. Wiesz? Ty ponoć niebezpieczna jesteś. Samica. Dobra, nic. Lecę na śniadanie. Słońce wschodzi zza lasu, co dopiero. O, kierownik przyszedł. Panie kierowniku, to już jest wszystko porobione, zrobione, wszystko jest załatwione. Możemy iść jeść. Dobrze? No, dobra. To kończę.